Okej. Tutaj przyjechałem na moją wycieczkę. Ciekawe, czy tu fajnie. Ciekawe, czy namiocik w ogóle jest wygodny, który sobie tutaj sam rozłożyłem. Ta seria będzie miała kilka odcinków, więc warto zasubskrybować. 5000 subów. Challenge, żebyśmy tyle dobili. 5000 like. Będzie mi miło. Przechodzimy do filmu. Okej. Widzowie, w ogóle ładny widok na miasto już od początku. Ja w ogóle tutaj już przyjechałem. Tu będzie fajnie. Dobra, tutaj będzie fajnie. Będę tutaj. Ej, ja w ogóle, widzowie, tu przetrwam. Widzowie, ta wycieczka będzie mega fajna. Subskrybujcie, może będzie. Ej, napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli więcej serii. A zaraz przechodzimy do filmu. Okej, widzowie, no to ta wycieczka musi się nam udać. Widzę, że już się robi późno troszkę, więc trochę już się robi, już widać gwiazdy na niebie. Widzowie, co? I naprawdę zaraz będzie ciemno. Na Brookhaven w ogóle szybko się robi. Widzowie, tak przypominam, na 100 subskrypcji zrobię własną piosenkę, więc warto subskrybować. 100 subskrypcji, dajcie tu 5000, proszę. W ogóle nie wiem, czy ktoś tyle da. Proszę, chcę już mieć na tym kanale jak najwięcej, ale nie na tym kanale 100 subskrypcji będzie piosenka. Na Tacjanek, jak dobijemy. Ten kanał będzie się nazywał Barty 200, więc... Dobra, przechodzimy dalej. Ej, naprawdę już się, widzowie, robi ciemno. I jeszcze będzie chwila następnego dnia i, widzowie, kończę już. Drugi odcinek serii będzie pojutrze. Będzie, znaczy, <laughs> będzie jutro na kanale, będzie kolejny, będzie drugi odcinek serii. Ja to nagrywam jeden dzień wcześniej przed wrzuceniem tego odcinka, więc no dobra, więc idziemy spać. Oby w nocy nie przyszły tutaj wilki. No, mam nadzieję, że nie przyjdą. Widzowie, wilki. No nie. Widzowie, proszę. No wy sobie ze mnie jaja robicie. No wilki. Gdzie one są? O, okej, już przeszło. Dobra, więc idziemy. Ja nie wiem, czy zasnę.
<coughs> W ogóle jest pełnia księżyca. A wilki wyją. No bo wilki na pełni wyją właśnie na pełni księżyca. No to nie wiem, czy ja w ogóle tutaj zasnę w tym małym namiociku. Okej. W ogóle moje auto się już wcześniej zepsuło. Ja tutaj dochodziłem pieszo, a wy chyba nie chcieliście tego, widzowie, widzieć. Spadłem autem z mostu. Ale chyba sobie, widzowie, no poradzę sobie tak. Ale jak dotrę do domu, który w ogóle nie ja w ogóle, widzowie, nie mieszkam w Brookhaven RP. Ja mieszkam w Santa RP. A teraz macie, daję wam dla was mały challenge. Ej, widzowie, może wiecie, gdzie może jestem? Hyhy, dobra, byłem w drzewie, jeśli ktoś wiedział. Bo tak właśnie wyglądało, jak sobie tak wszedłem i patrzcie, wyglądało, jakbym był tak było widać, jakby drzewo zaraz miało chodzić. Ej, widzowie, tam ktoś jest. Ej, widzowie, jest jakiś haker? Czekajcie, bo on ma świecące imienie. Ej, widzowie, mam teorię, że ten człowiek się w nocy zamienia w wilka. A teraz właśnie jest taki czarny. Jezus Maria, widzowie, jestem w lesie, uciekam. Jezus Maria. Ej, widzowie, to jest jakaś chatka. Nie wiem, czy do niej podchodzić.